Czy byliście kiedyś tak potwornie głodni, że zjedlibyście wszystko? W takim razie dobrze, że nie było was w pobliżu obiektów z dzisiejszej listy. Bowiem wgryzanie się w świeżutki plasterek bekonu, który jednak okazałby się być kamieniem, byłoby naprawdę kruchym doświadczeniem, szczególnie dla waszych zębów. Dlatego też w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was listę dziesięciu rzeczy, które wyglądają jak jedzenie, ale wierzcie mi, nie chcielibyście ich na obiad. Numer dziesięć. Drzewa na pewnym amerykańskim osiedlu do złudzenia wyglądają jak główki olbrzymich brokułów. A może to właśnie są brokuły? No co, czy kiedykolwiek widzieliście, jak rosną brokuły? Bo ja nie. Naprawdę nie chciałbym mieszkać na tej ulicy i pewnej nocy wracać do domu na gastrofazie, jeśli wiecie, co mam na myśli. Swoją drogą, wgryzienie się w korę tego drzewa byłoby naprawdę świetnym dowcipem w wykonaniu kory naszego mózgu. Numer dziewięć. Wyobraźcie sobie, że jesteście w trakcie wielogodzinnej wędrówki po górach, głodni jak wilk i nagle natrafiacie na ogromny plasterek bekonu. Ogromny jak wasze szczęście w tym momencie. Jednak coś podpowiada wam, że nie jest to prawdziwy bekon. Hmm, na przykład jego rozmiar, ale jednak wciąż musicie go spróbować, aby się przekonać. Bo wiecie, gdyby jednak był to prawdziwy bekon, a nie zwykła skała, a wy byście to zignorowali, wyrzuty sumienia i niepewność chodziłyby za wami do końca życia i o jeden bekon dłużej. Numer osiem. Co widzicie na tym zdjęciu? Tiramisu? Kinder mleczną kanapkę? Nie. Zdjęcie to zostało wykonane na pustyni w Algierii i przedstawia pogodową anomalię. Śnieg, będący wynikiem krótkich, ale intensywnych opadów, przykryty następnie pyłem z przechodzącej burzy piaskowej. Czyż nie wygląda to chrupiąco i nawet jak już wiecie, że to tylko piasek, to nadal chcielibyście się wgryźć? Numer siedem. Kto mieszka w ananasie pod powierzchnią morza? SpongeBob kanciasto-porty. Kto mieszka w ananasie nad powierzchnią morza? Nie wiem, ptaki? Te palmy na Florydzie do złudzenia przypominają właśnie ogromne ananasy. Jednak tutaj jestem spokojny o swoje zęby. Nawet na ananasa naturalnych rozmiarów jestem zbyt leniwy, aby go obrać, a co dopiero coś takiego. Poza tym czym niby miałbym dostać się tutaj do miąższu? Piłą spalinową? Numer sześć. Czy mi się zdaje, czy ta rozerwana piłeczka golfowa wygląda zupełnie jakby była zrobiona z łososia norweskiego? Aha, czyli oto gdzie trafiają niesprzedane, nieświeże już ryby z nadmorskich kurortów. Przerabiane są na produkty do krzewienia kultury fizycznej. A jak głupie myślałem, że na następny dzień sprzedaje się je turystom jako danie dnia czy specjalność szefa kuchni. Numer pięć. Nie wiem, czy powinienem w ogóle promować takie zdjęcia, bo jeszcze zrobię z Polski drugie Chiny i ludzie nabiorą ochoty na jedzenie psów, ale seryjnie, ta watażka szczeniaków wygląda jak nic innego, tylko świeżo usmażone, trochę spalone kawałki kurczaka z K F C Rzucone na kratę, aby ociekły z tłuszczu. Zabawne? Dopóki nie zdacie sobie sprawy, że to całe zdjęcie to de facto kadr z filmu z chińskiego odpowiednika YouTube'a. I los tych szczeniąt jest naprawdę niepewny. Numer cztery. Czy wiecie, że jeśli podgrzejecie mydło w mikrofalówce, to otrzymacie świeży kawałek pieczywa? A przynajmniej tak będzie wyglądać. Jeśli chcecie spróbować tego eksperymentu samodzielnie, upewnijcie się tylko, że po wszystkim nie zostawicie takiego mydła na kuchennym blacie. Bo nie chciałbym być waszym tatą albo bratem, który wbija do kuchni w środku nocy na szybkie co nieco i nagle dostrzega to coś. Chociaż mydłem też można myć zęby, nie wiem czy wiecie. Numer trzy. Z kolei ten materac łóżkowy, celowo lub przypadkiem, do złudzenia przypomina gigantyczną lodową kanapkę. Cóż mogę powiedzieć? Design fajny. Fajnie jeszcze, jakby rzeczywiście chłodziła ciało spod prześcieradła. Bo czy tylko mi lepiej usypia się, jak jest odrobinę za chłodno, aniżeli odrobinę za gorąco? Numer dwa. Ten wąż ogrodowy wygląda jak bardzo dojrzały banan, pisze pewien internauta. Ale zaraz, banan czy banany? Bo jeśli banany, rzeczywiście, z bliskiej odległości naprawdę wygląda to jak banany na półmisku. Natomiast wyobrażacie sobie, co gdyby był to tylko jeden banan? Gdyby banany rosły nieskończenie długie i można je było zawijać na szpulę? Już widzę te filmy na YouTubie. Pięciometrowy banan challenge. Kto zje więcej metrów banana challenge? Numer jeden. Niektórym bakłażan kojarzy się wyłącznie z jednym, a to głównie przez to emoji, którym nawet Netflix nazwał jeden ze swoich filmów. Mi natomiast bakłażan będzie się od dzisiaj kojarzył wyłącznie ze świnkami morskimi. <clears throat> Łysymi świnkami morskimi. Taka jak ta. Czyż nie jest urocza? Okej, tym uroczym, jak kartofle z przemytu akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów, między innymi dziesięć szokujących rzeczy, które znaleziono w jedzeniu. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram, Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również mój drugi kanał na YouTubie, Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!